Bardzo serdecznie wszystkich powitać na naszych dożynkach gminnych. Przynosimy dzisiaj owoce ziemi i pracę, i owoce pracy ludzkich rąk, na które chcemy nałożyć błogosławieństwo. Dożynki to była rzecz, to była impreza, to była uroczystość jakby zarezerwowana tylko dla rolników, jakby inni nie mieli za co dziękować. Jakby było tak, że my, tacy zwykli zjadacze chleba, to tak naprawdę nie ma za co dziękować, bo przecież pracujemy uczciwie albo i nieuczciwie, ale pracujemy, harujemy, robimy i żyły sobie wypruwamy po to, żeby coś mieć, ale podziękować? Przecież to za moją krwawicę. Przecież to dlatego, że szesnaście godzin dziennie pracuję we firmie, to mam to, co mam. A dożynki? Dożynki to są dla rolników. A ja, zwykły pracownik dobrze prosperującego zakładu, dobrze prosperującej firmy, któremu się jakoś powiodło, któremu jakoś to życie się udało, który ma dobrą posadę, ale też i szczęśliwą rodzinę, a nie jest rolnikiem, czy ma za co dziękować?
Witamy, witamy, witamy pięknie wszystkich Państwa na boisku w Ligocie Pięknej. Pierwszy wieniec na koniec, kochani, tak żeby nie było zamieszania. Bardzo proszę, gospodarze, Ligota Piękna jako pierwsi. Kochani Państwo, oglądaliście już wieńce podczas mszy świętej, są przepiękne. Proszę o wielkie brawa dla rolników z gminy Wisznia Mała, dla ich przedstawicieli, sołtysów, radnych, wszystkich, którzy się przyczynili do uświetnienia tego, tego wielkiego gminnego święta. Bardzo prosimy o brawa dla korowodów i dla pracujących rolników w gminie Wisznia Mała. Wielkie brawa! Za słabe, jeszcze więcej!
Witamy delegację.
Jest Psar. Wielkie brawa dla Psar. Pani sołtys Renata i również jej goście. Tak, widzę serdecznie, pozdrawiam. Witam Rogoż. Jest pan sołtys. Witam serdecznie z mieszkańcami, przedstawicielami rolników z Rogoża. Witamy pana sołtysa Bronisława Stawińskiego z Radą Sołecką, ze Strzyżowiankami. I witamy serdecznie i podziwiamy ich piękny wieniec. Witamy delegację z Szewc. Witamy panią radną, witamy pana sołtysa i cały korowód dożynkowy. Wielkie brawa dla Szewc.
Witamy przepiękną delegację z Szymanowa. Wielkie brawa dla Szymanowa. Przed nami wspaniały ceremoniał dożynkowy. Na ten ceremoniał zaprasza, zapraszamy panią starościnę i starostę dożynek o przyjście na scenę. Prosimy również gospodarza naszej gminy.
Dziękuję bardzo.
Poprosimy pana wójta o kilka słów.
Pracę mamy zrobioną. Podziękowaliśmy Bogu na mszy świętej. Dziękuję księdzu proboszczowi za tak głęboką w treści homilię, za wszystkie te wskazówki i za wszystkie uwagi, które są uniwersalne, dotyczą nas wszystkich, nie tylko rolników. Podziękowania przyjęliśmy od wielu tutaj obecnych. Pozwólcie, że ja teraz podziękuję najpierw rolnikom za wasz trud, za waszą pracę, za wszystko to, co robicie dla nas wszystkich i dla siebie, ponieważ jest solidarność międzyludzka. Jeśli wam się nie uda, jeśli plony zostaną zabrane przez wodę, przez grad, przez tajfuny, to wszystkie te ubytki muszą być przez pozostałe grupy społeczne zrównoważone. Nie ma tak, żeby ktoś pozostał bez środków do życia. Jeśli wam się powodzi, to i nam wszystkim się powodzi.
Jestem tutaj dzisiaj z wami, by także pogratulować władzom gminy, władzom gminy Wisznia Mała tego wspaniałego rozwoju, który w minionych czterech latach obserwujemy wspólnie na terenie gminy. Wspaniałe inwestycje i to nie tylko te realizowane przez gminę, jak przychodnia, jak inwestycje wodno-kanalizacyjne, ale także te finansowane przez rząd premiera Donalda Tuska, czyli przebudowa drogi krajowej numer pięć, która tak zmieni obraz gminy, umożliwiając choćby wrocławianom dojechanie ścieżką rowerową do Trzebnicy. Bardzo się z tego cieszę, bo długo oczekiwaliśmy na tą inwestycję i na wszystkie inne w edukację, w zdrowie, w infrastrukturę wodno-kanalizacyjną, w infrastrukturę drogową. Warto inwestować w gminie Wisznia Mała, warto wspierać takich ludzi jak pan wójt Stanisław Moik, pan wicewójt Jakub Bronowicki. Gratuluję wam i życzę wam, byście w czasie tych, tego dziękczynienia po czterech latach w samorządzie zostali pozytywnie ocenieni, a wyborcy z gminy Wisznia Mała licznie byli reprezentowani przy urnach wyborczych. Ja obserwowałem, jak władze gminy Wisznia Mała działały w trakcie powodzi, jak dobra była współpraca panów wójtów z panem starostą, z panem wojewodą, z urzędem marszałkowskim, by ten trudny moment, kiedy rzeką Widawa przelewały się hektolitry wody, by uchronić miejscowości położone w wzdłuż Widawy. To się udało. Straty mogły być dużo więcej, większe, gdyby nie sprawność samorządu gminnego, tak by się stało. Udało się ochronić, ale na przyszłość to wielkie wyzwanie przed nami, także przed zarządem województwa, by do tego typu sytuacji nie dochodziło.
No cóż, najbardziej popularną piosenką związaną z dożynkami to są przyśpiewki dożynkowe. I tak rozpocznie zespół Strzeszowianki ze Strzeszowa.
Witamy dziś pięknie wszystkich miłych gości. Dzisiaj jest okazja do wspólnej radości. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, dzisiaj jest okazja do wspólnej radości. Do wspólnej rabaty, choć gmina nie mała, bo dożynki nasze to parada cała. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, bo dożynki nasze to parada cała. Witamy was pięknie, witamy, witamy, starosta pogadał, a my zaśpiewamy. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, starosta pogadał, a my zaśpiewamy. Żniwa zakończone, radość dzięki temu, za to dziękujemy Bogu Najwyższemu. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, za to dziękujemy Bogu Najwyższemu. Dziękujemy wszyscy naszej Matce Ziemi, bo z jej śliwek czarnych ziarno my bierzemy. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, bo z jej śliwek czarnych ziarno my bierzemy. Dziękujemy również naszym gospodarzom, bo dzięki ich pracy plony nam się darzą. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, bo dzięki ich pracy plony nam się. Moja pszeniczka nie wschodzi. Miałam ja chłopca ulubionego, teraz on do mnie nie chodzi. Miałam ja chłopca ulubionego, teraz on do mnie nie chodzi. Nie przychodź do mnie, bo dziś mnie, bo ja nic robić nie mogę. Odjechała Jest ta nasza piosenka. Tańcz, tańcz, moja miła, tańcz, gdy muzyczka gra. Tańcz, tańcz, moja miła, tańcz, gdy muzyczka gra. To ja śpiewam dziś dla ciebie, żebyś czuła się jak w niebie. To jest melodia, która rozwesela nas. Bo ja śpiewam dziś dla ciebie, żebyś czuła się jak w niebie. To jest melodia.